Witam Was w 11. odcinku z serii McKenna, nowy Ferguson. No i właśnie, nowy Ferguson. Wydaje mi się, że coraz bardziej zbliżamy się do Manchesteru United. No bo oczywiście taki jest cel tej kariery, żeby Kieran McKenna oczywiście przeszedł do Manchester United, którego jest wychowankiem. Także, no co, wydaje mi się, że naprawdę jesteśmy na dobrej drodze, bo naprawdę Ipswich ma cudowny sezon i mam nadzieję, że tą formę podtrzymamy do końca roku sezonu. Poprzedni odcinek jeszcze nie wyszedł, nagrywam ten odcinek po nagraniu przedostatniego odcinka. W sensie nie po nagraniu, tylko po wrzuceniu. Także no nie mam jeszcze jakby najnowszych, Boże, ale się zawiesiłem, <laughs> najnowszych komentarzy od Was. Natomiast pisaliście, żeby zmienić pozycję Tresorowi na LS. No i faktycznie to trzeba zrobić, tylko on chyba już to robi, tak? Z tego co kojarzę. Tak jest, mu się to już robi, więc gotowe, proszę bardzo, pozycja zmieniona, o tym pisaliście, ale to już w sumie zrobiłem odcinek szybciej, natomiast teraz po prostu to potwierdziłem, no a Greenwood, ok, też gotowy, no i też upgrade, proszę bardzo, 82, a więc nasz nowy skrzydłowy już ma zwiększony overall, bardzo mi się to podoba, szkoda, że ma takie czerwone włosy, gównianie to wygląda. Natomiast na pewno gównianie nie wyglądają statystyki Nketiaha czy też Chaplina. No ta dwójka to jest po prostu mistrzostwo świata. Chaplina ja chcę zostawić w tym klubie no naprawdę chyba do końca. Nie wiem, czego do United nie ściągnę, jak tam pójdę. Zobaczymy, jak on się rozwinie. Jeżeli się rozwinie, tak wiecie, na 81-2, no to będzie fajny rezerwowy w United w sumie, nie? Brownhill też, kurczę, naprawdę to był dobry transfer. No i Tresor. Powiem Wam szczerze, że całkiem dobrze wpisał się tutaj do Premier League. No Zendejas słabo, ale bardzo mnie cieszy też to, że Clark gra naprawdę, naprawdę dużo w Brentford i tego się nie spodziewałem. Bassey też w ogóle cudownie, nie? W sensie, no porównajmy sobie Basseya do na przykład Tuanzebe, no to jak widzicie, czy Chalobaha, Bassey jest tutaj zdecydowanie najlepszy, też bardzo dobrze się rozwija. No i też ma dobrze ustawiony plan rozwoju, ok, a jak już jesteśmy przy rozwoju, to czy każdy ma ustawiony plan? No nie, Kelleher nie ma, także zróbmy to. No właśnie, 15 tygodni, a więc krócej. No i spoko, no i spoko. No właśnie, a kto u nas gra najmniej? Barks nie zagrał jednego meczu. To jest ciekawe, myślałem, że on coś tam pograł, ale widocznie, jak widzimy, no to nie. A więc w sumie przydałoby się dać mu jakąś szansę. Jet Spence ma, okej. Ma plan rozwoju i to dobry. No dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że możemy już pominąć sobie to okienko. Ja tutaj nie zamierzam robić żadnego transferu. Z tego, co kojarzę, to taki był plan, żeby już tutaj nikogo nie kupować. Nie, mieliśmy kupić SPD chyba, tak? Bez kitu, SPD miał wlecieć. No tak, bo odszedł Morsi, tak? Czyli odszedł Morsi, został sam Luongo, więc przydałoby się zastąpić kimś.
No właśnie tego Morciego. Pytanie, czy mamy jakiegoś fajnego zawodnika, który mógłby być u nas rezerwowym, defensywnym pomocnikiem. Jeżeli nie, to na luzie możemy poczekać jeszcze jedno okienko. Natomiast tak jak patrzę, no to zobaczmy. Jest oczywiście Elneny, ale ja bym chciał jakiegoś młodziaka fajnego i chyba sobie na razie to odpuszczę, bo nie chcę kupować nikogo na ślepo. Aczkolwiek możemy też popatrzeć tutaj na obrońców, czy ktoś ewentualnie mógłby się nadawać. No Kiwior, tylko że ja bym chciał trochę niższy overall chyba. Wiecie co, z tym SPD moim zdaniem warto poczekać. Warto poczekać i kupimy sobie jakiegoś fajnego, młodego SPD za jakiś czas. Ale póki co, no to lecimy z takim składem do końca sezonu. Wydaje mi się, że powinniśmy dać radę. Na SPD zawsze można zagrać Chambers, więc powinniśmy dać radę. Mamy Emirates FA Cup. Pytanie, jaki mecz jest później? Mamy mecz z United potem i zaledwie 4 dni odpoczynku, więc no, jakimś mega rezerwowym składem nie wyjdziemy, aczkolwiek kilku rezerwowych musi tutaj się pojawić, a więc składzik będzie następujący. Tutaj damy szansę jeszcze Luongo, no i zagra oczywiście Navas. No i wiecie co, i to tyle, i to tyle. Mega wąską kadrę mamy, no naprawdę przydałby się ten SPD w sumie, ale to damy radę jeszcze. Damy radę sobie bez niego póki co. Też na pewno niedługo będzie trzeba wziąć Milligana do podstawowego składu, no bo on naprawdę w tej szkółce wygląda dobrze i on nie może tam siedzieć w nieskończoność. <clears throat> No skład Jaden Philogene wygląda naprawdę mocnie, naprawdę na pewno mocno, może tak, ale raczej powinniśmy tutaj wygrać. No i wygrywamy 3-1 i dostajemy się do kolejnej rundy Emirates FA Cup. Pytanie, czy my w tym momencie nie spełniliśmy celu zarządu. Warto to sprawdzić, nie tutaj, tylko oczywiście tutaj zadania. No i tak, tutaj oczywiście pierdoły. Tutaj nie ściągnęliśmy jednego młodego piłkarza. Jeszcze nie, jeszcze 1/16, więc jeszcze jedną fazę trzeba przejść. No i powinno być <clears throat> ok. Dobra, lecimy dalej. Mecz z Manchester United, no ciekawe jak to wyjdzie. Na pewno jednak to United jest faworytem, a nie my, aczkolwiek tak myślę, czy nie warto by sprzedać tego Luongo? I tak by odszedł od nas, odszedłby dopiero w następnym oknie, więc teoretycznie miałoby to sens, bo jednak to już nie jest do końca ten poziom i można go kimś zastąpić. Ale dobra, wracamy oczywiście do naszego podstawowego składu, czyli Tresor, czyli Brownhill, czyli oczywiście Chalobah oraz Bassi. No i tutaj jeszcze Maitland-Niles i Kelleher, który już oficjalnie wbił się do tej podstawy. Myślę, że można to jasno powiedzieć i tutaj no też bramkarzom to powiedzieć.
No bo jednak Kelleher po prostu prezentuje się dużo lepiej. Zobaczmy zresztą na statystyki. No może nie dużo lepiej, ale lepiej. 6,81 na 6,59 to jest różnica, tym bardziej, że Kelleher zagrał w większej ilości spotkań, więc też miał trudniej, żeby tą fajną średnią podtrzymać. Jeżeli ten mecz wygramy, no to mocno, mocno będzie to wyglądać, ponieważ wyprzedzimy Manchester United i... A nie, my jesteśmy na Manchester United, sorry, pomyłka. Jesteśmy punkt nad nimi, więc jeżeli ten mecz wygramy, to wyprzedzimy Manchester City. Ale to nie będzie łatwe. No bo ten składzik nie wygląda jakoś mega źle. Co prawda ten Cordoba i Amad Diallo nie przekonują, natomiast no na pewno jest to zespół mocny. Symulujemy, no i zobaczmy. 3-2 pokonujemy Manchester United mimo tego, że przeważali, że oddali 7 strzałów, ale zobaczcie, Nketiah tutaj z dubletem i robi robotę. Barks wszedł na pomoc, więc taka mocno defensywna zmiana, ale ważne, że to pomogło. To był debiut Barksa i to z jakim przeciwnikiem, z naprawdę przeciwnikiem topowym, więc cieszy mnie to, że dał sobie radę. Mega, moi drodzy, mnie swędzi oko przez alergię, więc jeżeli będę się cały czas tutaj drapać, to musicie mi to wybaczyć, ale serio, no piecze, swędzi mocno. Dobra. I tutaj jest problem z kondycjami, z kondycjami? W sumie nie wiem, jak jest poprawnie, więc trzeba będzie lekko, lekko wyjść rezerwowym składem. Natomiast no powinniśmy jakoś to fajnie ustawić w ten sposób nawet. Raczej da sobie radę Basi tam. No i zrobimy jeszcze coś takiego. Greenwood pójdzie na rezerwę, żeby on nie zagrał w tym meczu, żeby nie był zmęczony na następny mecz. Także, moi drodzy, mecz z Wolverhampton, my na czwartym miejscu w tabeli. Naprawdę, to jest niesamowite, z jaką dyspozycję my mamy. Carlos Soler tutaj. Okej, symuluję ten mecz i uwaga. Jest zwycięstwo, Hirst z golem wszedł w 46 minucie i strzelił bramkę. Oczywiście Chaplin, no kto jak nie on, kto jak nie Chaplin. Chaplin to jest taki kozak, że serio jestem w szoku. Leicester City przegrywa swój mecz, co oznacza, że awansujemy na trzecie miejsce w tabeli. To jest w ogóle szok, nie? To jest serio, serio szok. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? To jest niesamowite. Mamy jeszcze trenera do obrońców. Można go zatrudnić, aczkolwiek najpierw ogarnijmy sobie tutaj ten raport. Irlandia. No i wydaje mi się, że ten pan... No jednak nie, a szkoda, bo miałem nadzieję, że coś z niego może być. No to może Anglia. Przez te 3 miesiące nie trafił nam się absolutnie nikt. Absolutnie, całkowicie nikt. To jest dramat. W tym momencie tego pana można zwolnić.
I można pokusić się o skauta 5 na 5. Mamy na to kasę, więc myślę, że można nad tym pomyśleć. Przechodzimy dalej do meczu z Brighton. Brighton, które jest na miejscu, nie widzę którym, ale Slicker odchodzi do Istanbulsporu za 450 tysięcy euro. Dobrze, Brighton jest na miejscu 10, 13 punktów mniej niż my. Luongo dogadana sprzedaż za naprawdę dobrą kwotę. To jest moim zdaniem naprawdę wysoka kwota jak za takiego piłkarza, a więc Luongo prawdopodobnie odejdzie, a my w tym momencie robimy coś takiego, mianowicie oczywiście wraca Phillips i ten Chalobah zagra jeszcze jeden mecz, natomiast wraca też do składu Greenwood. No i chciałbym zobaczyć tutaj też Zendehasa, Tuanzebe i tutaj jeszcze zamiast może, no nie, no dobra, Chambers musi zostać na rezerwie, bo brakuje nam ofensywnego, fajnego zmiennika, moim zdaniem. A Zendejas coś tam sobie gra, aczkolwiek brakuje nam lepszego zmiennika na skrzydełko, moim zdaniem. Dobra, Undav, João Pedro, czy są jakieś nowe nazwiska? Ten Hackney, Chilivella. Okej, czyli nic się nie zmieniło względem ostatniego spotkania z nimi bodajże. Fajne koszulki mają w sumie, tak patrząc z daleka. No dobra, symulujemy. No i 3-1, ale niestety, ale nie dla nas. 3-1 dla Brighton, przegrywamy mecz. Niespodziewanie, powiedzmy to wprost, Greenwood z bramką. Słaby mecz Chalobaha, Chaplina, w sumie nie tak zły jak reszta obrony, no bo Kelleher, Maitland-Niles, Bassey, Kadioglu, Phillips, Brownhill, to był dramat. Naprawdę kilku zawodników zagrało fatalnie. United wygrywa swoje spotkanie. Nie wiem jak Chelsea, nie wiem jak City. Okej, chyba ciężko powiedzieć, jaki mieli wynik City i Chelsea, chyba też wygrali. W każdym razie nadal jesteśmy punkt nad nimi w tabeli. Leicester City mocno spadło, już nie ma ich w top 5. No ale mam nadzieję, że my nie wypadniemy tak jak oni. Luongo oficjalnie odchodzi do Klub Bruges, ale dopiero w następnym okienku transferowym. W tym okienku jeszcze, w tym sezonie jeszcze u nas pogra, więc wszystko idealnie zaplanowane. Skład na najbliższy mecz. Trzeba tutaj trochę wstrząsnąć naszymi piłkarzami. Wejdzie Navas, wejdzie Tuanzebe. <laughs> I to tyle, jeżeli chodzi o wstrząs, bo też nie chcę jakoś mocno rezerwowym składem wychodzić, bo to byłoby trochę głupie. Ale tutaj robimy jeszcze Chambersa, wkładamy w sensie i mecz z Newcastle. Newcastle, które no naprawdę też nie jest tak daleko nas. Mimo że 5 miejsc niżej, no to zaledwie 5 punktów mniej, a więc zobaczcie, kilka słabszych spotkań i możemy wylecieć poza top 6, a fajnie byłoby w tych pucharach europejskich się znaleźć. Ten mecz oczywiście również symulujemy szybko i uwaga, porażka. Kolejna porażka z rzędu zaczyna się robić lekko nieciekawie, tym bardziej, że Manchester, zarówno City jak i United wygrywają swoje mecze, a więc spadamy na 5. miejsce w tabeli, co oczywiście i tak jest rewelacyjnym wynikiem jak na naszą drużynę, nawet na 6. miejsce, zobaczcie, ale spokojnie, nie martwimy się, bo i tak to jest genialny wynik.
No dobra, teraz oczywiście będzie mecz pucharowy. Trzeba zobaczyć sobie, ile dni przerwy będzie między tym meczem a następnym. 3 dni zaledwie, więc tutaj musimy wyjść moim zdaniem mega rezerwami, bo nie ma innej opcji. No nie ma innej opcji, żeby wyjść mocnymi rezerwami, ponieważ liga jest mimo wszystko dużo ważniejsza. Fajnie byłoby przedostać się jeszcze przez ten etap tego pucharu, ale no mimo wszystko wolę postawić na ligę, a więc w tym meczu mocne rezerwy. Na tyle mocne, że skład ustalę w menu meczowym, bo tutaj naprawdę będzie grubo. A więc Burns, Hirst, Zendejas. No i właśnie, brakuje tutaj jednego zawodnika faktycznie. Chambers, Tuanzebe, Spence. No faktycznie, kurczę, brakuje jednego bądź dwóch graczy w tym składzie. Aczkolwiek można zrobić to tak i to już wygląda bardzo dobrze. No właściwie brakuje mocnego skrzydłowego na ławeczkę. Napastnik to Nketiah daje radę. Hirst jest tak naprawdę, rezerwowy napastnik nie jest jakoś mocno potrzebny. No i ewentualnie ten jeden boczny obrońca na ławkę. Dobra, jeszcze chciałbym tutaj Greenwooda zdjąć, żeby na pewno nie zagrał. No i w tym momencie jest w miarę ok wszystko. Możemy ten mecz symulować i liczyć, że się uda wygrać. No niestety nie, przegrywamy. Zendejas i Hirst z golami. Liczyłem się z tym, ponieważ no, wystawiliśmy bardzo rezerwowy skład. Natomiast stawiamy wszystko na ligę. Odpadamy w rundzie piątej. Nie jest jakiś fatalny wynik, aczkolwiek myślę, że spodziewaliśmy się troszkę lepszego wyniku. No i dobrze, miejsce siódme, ponieważ mamy mecz zaległy. Jeżeli mecz wygramy, to wejdziemy na miejsce piąte bądź wyżej. Więc naprawdę fajnie byłoby to zwyciężyć, aczkolwiek nie będzie to aż tak proste. Co do składu, to wraca Kelleher. Mam wrażenie, że to było takie ostrzeżenie dla niego, bo te ostatnie mecze troszkę gorsze i liczę, że to pomoże. Liczę, że w tym meczu uda się wygrać Everton versus Ipswich Town. Skład naprawdę nie robi szału. Co prawda Hincapie wygląda bardzo fajnie, aczkolwiek Salem Al-Dawsari, no to raczej nie jest ten poziom. To nie jest poziom Premier League, więc wykorzystajmy to. I ten mecz wygrywamy po dublecie Ediego Nketiaha. To jest cudowny zawodnik, tak samo jak cudownym graczem jest Chaplin. Będę to powtarzać w nieskończoność, bo to, co on robi, to jest po prostu niesamowite. Kelleher, jak widzicie, to pomogło. Te dwa mecze, w których nie zagrał, pomogły. No i troszkę Irlandczyk się obudził. No i zagrał naprawdę dobry występ. Szóste miejsce w tabeli. A więc, no właśnie, mecz więcej ma City, dlatego szóste, a nie piąte. United też mecz więcej i 3 punkty więcej. Dobrze, dobrze, dobrze. No w tym momencie jesteśmy w całkiem dobrej sytuacji i fajnie byłoby zostać w tym top 6, top 7, ale to wcale nie będzie łatwe. Zobaczcie, jak mało brakuje, żebyśmy byli na miejscu dziewiątym i jak mało brakuje, żebyśmy byli na miejscu czwartym bądź trzecim. Jakby serio, to są tak małe różnice punktowe, że trzeba być tutaj czujnym. Trzeba być czujnym no i musimy walczyć do końca, bo to wcale nie będzie takie łatwe. No składzik jest gotowy na ten mecz.
A skład West Hamu całkiem mocno się zmienił. Irving, Douglas Luiz, Riquelme, Enes Unal, Mukiele. Naprawdę spore zmiany. Jestem w szoku, że aż tyle zmian. Na ławce też kilka nowych twarzy, między innymi Taremi. Zobaczmy, symuluję ten mecz u siebie. Ujujuj, porażka 2-4. Sporo bramek stracił teraz Kelleher. No i to jest zła informacja, ale na szczęście Leicester City też przegrywa. Dzięki temu nas nie wyprzedzą. No i właśnie dzięki temu jesteśmy cały czas na miejscu szóstym. Cały czas tracimy zaledwie 3 punkty do United i mamy tyle samo punktów co City. Okej. Dobra, mecz z Norwich. Mecz, który no trzeba wygrać. Norwich to jest ostatnia drużyna w tabeli, więc no to nie jest jakoś mocno wymagający przeciwnik. Na pewno tutaj trzeba zwrócić uwagę na dobrą dyspozycję Manchester United. I oczywiście, jeżeli Manchester United będzie sobie radzić aż tak dobrze, to nie wchodzi w grę ewentualne przejście do tego zespołu. Manchester United musiałby wylecieć poza top 4, żeby był sens zatrudnić nowego trenera u nich. Tak jest moim zdaniem. Więc jeżeli Manchester United będzie w top 4, no to raczej nie ma sensu, żeby tam przechodzić. W Lidze Europy nie ma ich, Boże, w Lidze Europy, w Lidze Mistrzów tu ich nie ma. Czekajcie. Nie. Liga Europy? Czyżby jednak? Czyżby jednak Liga Europy? Tak jest. Liga Europy zajęli pierwsze miejsce w grupie. Potem w rundzie, tutaj w 1/8 zajęli, przegrali, o kurde, co tu się odwaliło? 5-2 w 1/8 finału z Olympique Marsylia. No to jest fatalny wynik Czerwonych Diabłów. Wygrali pierwszy mecz, ale w drugim meczu dostali mocno, mocno po tyłku. Okej, natomiast jak poradzili sobie w Carabao Cup? Też odpadli daleko. Odpadli w rundzie trzeciej. Bardzo szybko, bardzo szybko. A Emirates FA Cup? Nie ma ich. Odpadli ponownie z Aston Villą w rundzie piątej. Tragedia w Carabao Cup, tragedia w Emirates FA Cup, tragedia w Lidze Europy. Jeżeli Ten Hag nie osiągnie dobrego wyniku oczywiście w lidze, czyli top 4, co najmniej top 4, co najmniej, no to będzie można przechodzić do tego zespołu, w sensie będzie można składać tam CV i to będzie jak najbardziej miało sens. Ten mecz oczywiście symulujemy, jak każdy, nie wiem, czemu to powtarzam, wygrywamy 2-1 Kadioglu, nasz lewy obrońca z dubletem. No i na pewno jeszcze bardzo dobry mecz Mike'a Tresora, ocena 9-0. Leicester City remisuje swój mecz, to jest dobra informacja, ponieważ są oni blisko nas w tabeli. No i w tym momencie szóste miejsce cały czas, 2 punkty do Chelsea, tyle samo punktów co City, a United cały czas 54 punkty.
Więc naprawdę, naprawdę jest to mocny ścisk w tej tabeli. Kurczę, w sumie, czy jest sens odchodzić do United? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Będzie ankieta. W następnym odcinku, albo w tym, kurczę, bez kitu. W którym odcinku zrobić ankietę? W ogóle czy robić ankietę? Bo fajnie mi się gra w tym Ipswich, ale mimo wszystko, no planowałem przejść do Manchester United, więc troszkę nie wiem, co robić. Troszkę nie wiem, co robić. Czy właśnie przejść po tym sezonie do United, nawet jak będziemy mieć Ligę Mistrzów. Ale z drugiej strony, jak będziemy mieć Ligę Mistrzów, czy miałoby to sens? Najlepiej by było, jakby byśmy zajęli szóste miejsce, United piąte i wtedy miałoby sens przejść do United. Bo my byśmy nie mieli Ligi Mistrzów, oni też nie. Gralibyśmy w tym samym etapie, ale jednak przechodzilibyśmy w tym samych rozgrywkach, jakbyśmy grali, ale jednak gralibyśmy do lepszego zespołu. Kurczę, no to jest dylemat. Dobra, mecz z Crystal Palace. No i zobaczmy, u siebie oczywiście. 3-1, Greenwood, Nketiah oraz Tresor. A więc tutaj nasze trio w ataku zadziałało perfekcyjnie. Leicester City ponownie remisuje swój mecz. Oni mocno w tej tabeli już zlecieli w tym momencie prawdopodobnie. 5 punktów pod nami. United swój mecz zremisowało. City tyle samo punktów co my i co Ipswich. No a Chelsea na miejscu szóstym, a więc wyprzedzamy Chelsea. Jezu, jaki to jest ścisk, nie? Liverpool raczej wygra mistrzostwo, aczkolwiek jeszcze wiele tutaj może się zmienić, bo właśnie gramy z nimi. No i zobaczymy. Składzik no mocno zmęczony i pytanie, czy ja chcę jeszcze bardziej ich nadwyrężać, czy to spotkanie odpuścić, żeby mieć siły na mecz z Aston Villą. No chyba miałoby to jakiś sens, a więc czekajcie, przechodzimy do meczu, przechodzimy do składu i co tu można pogrzewać? Na pewno może tu zagrać Bassey, on tutaj może grać. No i fajnie byłoby też, żeby dać tutaj odpoczynek Tresorowi. Reszta składu zagra. Nawet Kelleher jest zmęczony, co dobrze nie wróży. Możemy też dać szansę Spence'owi. No i takie zmiany. No liczę się z tym, że możemy tutaj przegrać, ale chcę być świeżą na Aston Villa, bo Liverpool i tak nie prześcigniemy, więc myślę, że warto postawić na następny mecz. No i remisujemy. To jest mega dobry wynik. To jest naprawdę mega dobry wynik, no bo w tym momencie utrzymujemy prawdopodobnie się na piątym miejscu, bo nawet wskakujemy na czwarte miejsce, bo United swój mecz przegrało i Manchester United aktualnie znajduje się na piątym miejscu w tabeli. A nie, dobra, oni nie zagrali meczu. No spoko. Ale zobaczmy teraz. Nie, United swój mecz wygrywa, a więc są na czwartym miejscu w tabeli. No a my jesteśmy w miarę gotowi na następny mecz, z wyjątkiem Greenwooda w sumie, a cała reszta jest gotowa, więc jedyne co, to Greenwood nie zagra. Natomiast reszta swój mecz rozegra, jeżeli chodzi o podstawowy skład.
No dobra, no dobra. Generalnie możecie dać feedback, nie? W sensie, czy warto przejść do United? Jeżeli zajmiemy, jakby są dwie opcje. Będziemy w Lidze Mistrzów, to czy iść do United? A załóżmy, że United nie będzie w Lidze Mistrzów. Druga opcja, jeżeli my nie będziemy w Lidze Mistrzów i United też nie, to czy idziemy do United? Bo jeżeli United będzie w Lidze Mistrzów, to na pewno do nich nie przejdę. Ale co gdy ich nie będzie? To jakby wiecie, dajcie znać w komentarzach, co uważacie. Kiedy warto przechodzić do United, a kiedy nie. Bo to zależy od naszych wyników, nie? Jeżeli nasze wyniki będą na Ligę Mistrzów, to czy przechodzić? A jeżeli nasze wyniki nie będą na Ligę Mistrzów, tylko na Ligę Europy, to czy też przechodzić? Także no, musicie się wypowiedzieć, bo sam nie wiem. W sumie też nie wiem, kiedy będę nagrywać następny odcinek, więc to też jest pytanie. Dobra, wysyłam scouta na 9 miesięcy do Anglii. To jest scout 5 na 5, więc on ma jakieś tam umiejętności. Mecz z Aston Villą oczywiście symulujemy. No ten skład ich naprawdę jest silny. Zobaczmy. Na wyjeździe z Aston Villą przegrywamy niestety 1-0. Nanasi, nasz były zawodnik, strzela bramkę w 30 minucie. Grał on w podstawowym składzie, więc ciekawe. United nie wiadomo jaki wynik, ale Chelsea remisuje 3-3, więc nas nie wyprzedzą raczej. Okej, United swój mecz przegrało. Chelsea. No dobra, mamy mecz więcej, więc teraz gramy z Chelsea. I to będzie istotny mecz w sumie. United będzie też grać mecz zaległy. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W tym meczu no mogą być lekkie kłopoty z kondycją. Czemu Kelleher jest zmęczony? On musi mieć zły plan rozwoju. W tym meczu nie może zagrać. Kurczę, jest lipa. O kurde, faktycznie jest mocna lipa. Wyjdziemy mocno zmęczonym składem i ciężko tutaj coś pozmieniać. No właśnie, ciężko tutaj, wiecie co, mam pewien pomysł, ale najpierw trzeba zmienić plan treningowy Kelleherowi, bo to jest niesamowite, że on jest aż tak zmęczony. No właśnie, jak on ma skupienie na szkoleniu. Dobra, to zmienione. Tutaj są skupienie na kondycji, tutaj też, żeby oni byli gotowi na każdy mecz. No i ej, Kadioglu jak się rozwija, 84 już, to jest niesamowite. Dobra, przechodzimy do meczu. I teraz tak, zarządzanie drużyną. Ja bym chciał zobaczyć 4-3-3 z defensywnym pomocnikiem. I teraz tak. Nie, inaczej. 4-3-3 defensywnie. I teraz tutaj jak zrobimy? Czekajcie, zrobimy tak. Zrobimy tak. I zrobimy tak. To jest chyba najlepsza możliwa opcja na ten mecz, tak mi się wydaje. Bo mamy silną pomoc, która powinna dać sobie radę.
No, wydaje mi się, że to jest najlepsza opcja na ten mecz. Że ten skład to jest nasza najlepsza opcja. Chaplin jest mocno zmęczony, Chaplin nie może zagrać. Zobaczmy, czy to się uda. Czy uda się tutaj wyrwać punkty Chelsea. Wygrywamy 3 punkty. 3 punkty zdobywamy, ale wygrywamy 2-1. Nketiah oraz Hirst z bramkami. Mimo wszystko wszedł Chaplin i zagrał całkiem ok spotkanie. City wygrywa 3-0 z United. No to derby Manchesteru przegrane. No i w tej sytuacji jesteśmy na czwartym miejscu w tabeli. Chelsea jest 4 punkty pod nami, ale mają mecz zaległy. No, wygląda to naprawdę ciekawie. Zobaczymy, jak to się skończy. Aczkolwiek, no to może się skończyć w każdy możliwy sposób, serio. Jakby tu jest tyle możliwych opcji, które się mogą wydarzyć. My mamy bardzo ciężki terminarz, gramy teraz ze Spurs, potem z Arsenalem. Co prawda Spurs gra bardzo źle, ale to nadal jest solidny zespół. Aston Villa wyprzedza Chelsea. Chelsea w ogóle nadal zaległy mecz i w sumie jak wygrają, to dojdą na piąte miejsce. Dobra. Symulujemy ten mecz oczywiście. Już normalnym składem. Phillips się rozwinął +1. Dałbym szansę w tym meczu. Właśnie, czy warto ściągać Chalobaha? Tak średnio, bo jednak mimo wszystko, mimo że to jest wypożyczony zawodnik, no to jest on dużo lepszy niż Tuanzebe. Więc chyba nie ma sensu stawiać na Tuanzebe w tym meczu. Robimy coś takiego. No i przechodzimy do najbliższego spotkania z Tottenhamem. Jestem ciekaw, jakim wynikiem zakończyć ten mecz. No kurczę, oni wcale nie mają takiego słabego składu. Scalvini, Griezmann, Shaw. To są naprawdę mocni zawodnicy. No dobra, symulujemy na wyjeździe. No i remis, 1-1. To nie jest zły wynik mimo wszystko. Z takim zespołem jak Tottenham. Chelsea wygrywa 4-0 z Leeds. To jest naprawdę potężna wygrana. No i tym samym meldujemy się na szóste miejsce w tabeli, a my mamy jeden mecz więcej niż United, jeden mecz więcej niż Chelsea. Więc no, mogą nas oni wyprzedzić. Oni swojego meczu jeszcze nie zagrali. Raczej będzie ciężko, żeby wyprzedzić Manchester City. No tym bardziej nie da rady wyprzedzić Arsenalu. No pytanie, czy uda się utrzymać na tym czwartym miejscu. Bardzo fajnie byłoby się utrzymać, ale to nie będzie takie proste. Skład wypoczęty. Idealnie. Teraz to wszystko pięknie się zgrywa. Wszystko pięknie pasuje. No też nowe twarze. Jest João Neves, jest Willy Orban, Hakimi, Mamardashvili. Więc są nowi zawodnicy. No ale zobaczmy. 3-2 wygrywamy. Brownhill, Nketiah oraz Brownhill zdobywają bramki w tym meczu. No i to gwarantuje nam oczywiście utrzymanie czwartego miejsca w tabeli. Natomiast United swój mecz... Kurczę, mamy dwa mecze więcej niż Chelsea, to jest takie złudne. Zobaczymy, czy teraz coś się odświeży. Czy Chelsea zagra jeden bądź dwa mecze. Spence i Phillips oczywiście odchodzą niedługo, więc to trzeba mieć z tyłu głowy.
Zobaczymy, czy Chelsea zagrało dwa mecze. Tak jest, Chelsea wygrywa dwa mecze i Chelsea wskakuje teraz na miejsce czwarte, a my jesteśmy na miejscu piątym. I nadal mamy szansę, żeby ich wyprzedzić. Jesteśmy nad Manchester United, Aston Villa jest tuż pod Manchester United, tuż pod nami właściwie. Jeżeli Aston Villa wygra, no to dogoni nas na 2 punkty. Oczywiście, ten sezon dokończymy w następnym odcinku, więc moi drodzy, piszcie, co uważacie, czy warto odchodzić do United w tym czy w następnym sezonie. Nie wiem, czy wezmę wasze komentarze pod uwagę, bo nie wiem, kiedy będę nagrywać następny odcinek, więc no nie obiecuję, aczkolwiek napiszcie, bo i tak na pewno to przeczytam, tylko pytanie kiedy. Na dzisiaj to wszystko, siemano.